Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z szósteczki z bossów. Nie ma widzowie Vortexa, ale nie mamy widzowie faremek. Można grać snajperami pod farmienie i łódkami. I mamy też ograniczoną ilość. No to będzie ciekawe. I dosyć mało jednostek mamy, no to będzie dosyć ciekawe. Będzie trudne. No zobaczymy, czy nam się uda. Jestem ciekawy bardzo tego. No zwykły boss będzie chyba ciężki. Mamy tylko te jednostki. Ja bym zaczął sobie od Benjamina. Puszczę balony. Zaczniemy od Benjamina. I sobie łódkę postawię po prostu pod zarabianie. Mogę w sumie też instamapki użyć. Pod zarabianie mam jakieś instamapki. Mam. Dobra, no dobra, bo na razie. Dobra, stawiamy łódkę. No to będzie dosyć ciężkie. No nie będzie za ciekawe. Ja bym chyba coś postawił? Właśnie nie wiem. Pod zarabianie nie mam nic. No, trudno. Czy w ogóle paragony nie postawimy? Nie, no znaczy postawimy do łódki w sumie paragon. Szczerze wam powiem, no to będzie dosyć ciekawe. Nie no, jak pierwszy tier pokonać, nie wiem szczerze. Postawiłbym może jakiś, nie wiem.
Someone's not popping balloons.
O kurde, mi się wydaje, że Air Defendera trzeba byłoby postawić raczej. Że postawiam jakiegoś snajpera pod zarabianie, można. Czy nie wiem, czy stawiać snajpera pod zarabianie, albo może jednak nie. Ja bym chętnie postawił.
Przepraszam was. No mi się... Dobra, chyba szybko ulepszę sobie te łódki, bo... Dobra. W ogóle sobie... Nie, no dobra, nie będę wyłączał w sumie autostartu. Ulepszamy. Pyk. Ulepszyć pod to, pod... O, bo... O. Dobra, kolejna łódka. Właśnie nie wiem, czy by nie zbierać już na Elite Defendera powoli. Zastanawiam się. Za chwilę wyjdzie nam boss. <clears throat> Dobra, ja bym postawił sobie jeszcze jedną łódkę może pod zarobienie. Dobra, ostatnią łódkę pod zarobienie bym może postawił. Ostatnią łódkę pod zarobienie i może pójdziemy pod Elite Defendera? Poszedłbym chętnie. Szczerze. Ja nam się udało zbierać na Elite Defendera. No.
Dobra, już mamy tego bossa. No za chwilę będę miał na Elite Defendera. Spokojnie. Mamy? Dobra, mamy na Elite Defendera i właśnie jak teraz te rasze będę bronił. Nie wiem szczerze. Nie mam pojęcia. No zobaczymy. Dobra. Nie no, Elite Defender broni jak najlepiej, super. Dobra, no i nam się udało, super. No i dobra, kupuję sobie już wiadomo. Tylko ulepszamy. Cyk, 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 cyk. Dobra. Pyk. No i dobra, mam ulepszone, super. I teraz raczej pójdę pod wiadomo pod co. Pod mata trzeba pójść. Nie wiem, dosyć drogi będzie Madzik, no ale dobra. <clears throat> Uda nam się uzbierać, super. Mogę w sumie teraz zacząć farmić snajperami, wiadomo. Dobra, zacznijmy sobie farmić w sumie snajperami, czemu by nie?
I am hungry for vengeance.
Nie farmić snajperami. Dobra, zbierajmy teraz, może oszczędzajmy teraz na wiadomo na co.
Na tego, na Mada. Poszczędzajmy sobie szybciutko. Mamy już, kurde, bossa, no ale łatwo nam idzie i tak. No, łatwo nam idzie, no. Myślę, że będzie gorzej. Dobra, mamy już w sumie tego. Dobra, super, udało nam się fajnie. Dobra, i teraz ona dalej. Nie to chciałem użyć. To chciałem ulepszyć sobie snajper, po prostu sobie chcę poulepszyć. Wiadomo. Będziemy chyba na Paragon jeszcze pozbierać, coś mi się tak wydaje. Dobra, to sobie damy, tutaj sobie damy łódkę. Piąty ten. Tutaj wiadomo. To. Nie wiem, czy uzbieramy na Paragon, zobaczymy. Dobra. Nie wiem, właśnie nie wiem, czy dokładać cały czas wszystkich snajperów pod rzuty, ja się tak zastanawiam. Czy opłaca? Dobra, nie będę w sumie ulepszał pod górę. Strata pieniędzy. W sumie. Strata pieniędzy, dobra. Dobra, no dobra, i tutaj sobie będę szedł podobno pod górę. A to później. Później będzie. Czekajcie, no ja sobie tak bota tam, bo wiadomo. Dobra, blokujmy. To po prostu trzeba. Chyba automatycznie super.
Dobra. <clears throat> Trzeba chyba znowu Mada pójść. Pod Mada będzie trzeba znowu pójść. Się wydaje. Dobra. Ale pójdę sobie znowu pod Mada. Mógłby nie pójść znowu pod Mada? <clears throat> Wiecie, nam to powinno wystarczyć. Zobaczymy. Dobra, mamy. Dobrze, no. Tak, wystarczy nam to, super. No, zostawię sobie w sumie Mada. Nie wiem, damy tutaj. Zostawimy sobie Mada, czemu by nie zostawić czasem? Wolę się na Paragon będę zbierał w sumie. Jeszcze trochę brakuje mi do Paragonu. Spokojnie. Tyk. No nie wiem, sprzedałbym Mada, ale dobra, nie będziemy sprzedawał jednak Madzika. Nie, może jednak nie. DT. O, DT nie jest problemem. Dobra, no i sobie dołóżmy golda troszkę. 42 poziom, super.
Dobra, i będziemy i lecimy pod zarabianie, wiadomo. Wiem, że to pewnie nie ma sensu, znaczy nie wiem, czy to ma sens, ale zobaczymy. Tylko w którym był statek w ogóle, pod którym jest statek, pod tym, okej. Dobra, tyk. Jeszcze może bym, wiadomo, pod ten może bym ulepszył jeszcze, zobaczymy. To jeszcze można dać. Dobra. Kurczę. A nie, nie tak chciałem. No. Dobra, polepszamy. Pyk, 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 pyk. Dobra. I teraz dajmy sobie w ogóle no troszkę tego. Hop. A może jednak sprzedam trochę. No, posprzedajemy jednak może. Troszkę dołożyłbym w sumie tych. Dobra, na razie. Dobra, pyk. No i sobie używamy. Wiadomo. My to mogę posprzedawać. Dołożę więcej tych.
Dobra, używamy. Dobra, super. Dobra. Raz, ostatni, dobra, ostatni tier jest już, dobra, no i dobra. No i sobie użyjmy Paragon. Osoba. No, super poziom. Dobra, jak wam się widzowie podobał odcineczek, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale. No, krótki taki odcineczek wyszedł nam. Także ciekawy boss. Jestem w ogóle ciekawy, czy na elitarnym takie same zasady. Są farmy w ogóle? Nie ma farm, o kurde. Ale i tak mam, to będzie łatwe raczej, bo tak ma mało życia boss, także no spokojnie. Także życzę wam widzowie miłego dnia i do zobaczenia. Pa, pa, cześć, pa, pa.